Właśnie sobie uświadomiłem, że mam już na koncie 3 prezentacje Touarega. W 2014 albo w 2015 byłem na pierwszych jazdach testowych drugą generacją po faceliftingu. W 2018 byłem na pierwszych jazdach testowych nową, trzecią generacją. Mamy rok 2023, jestem na pierwszych jazdach testowych trzecią generacją Touarega po faceliftingu. A to znaczy, że jestem już stary i cały czas nagrywam filmiki o samochodach. No właśnie, a propos filmików o samochodach, to samochodem na dziś jest nowy Touareg, czyli trzecia generacja po faceliftingowych zmianach. Zapraszam. A teraz już oficjalnie, cześć, dzień dobry. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to tylko dodam, że ja nazywam się Michał, od jakichś 15 lat testuję i recenzuję nowe samochody, raczej te lepsze i raczej te szybsze, a tutaj o tych samochodach sobie opowiadamy. Taki niesamowicie oryginalny pomysł na kanał. Bardzo dziękuję za odwiedziny i liczę, że zostaniesz ze mną do samego końca. Ze mną i z nowym Touaregiem, czyli tym ze świecącym znaczkiem z tyłu. Proszę bardzo, oto on, nowy Touareg w wersji no, niemiłosiernie upierdzielonej, za co przepraszam, jeszcze nigdy nie nagrywałem tak brudnego samochodu, może nie licząc tam jakiegoś Defendera, ale no miałem do wyboru albo nagrać tego Touarega dla Was brudnego, albo nie nagrywać go wcale. Jesteśmy w Czarnogórze na takich pierwszych jazdach testowych tym samochodem. Jazda po Czarnogórze to nie jest spacerek. Zaczęliśmy dzień solidnym offroadem. Potem 5 godzin jazdy w deszczu po mocno nietypowych czarnogórskich drogach. Myjni po drodze nigdzie nie znalazłem, ledwo udało mi się znaleźć jakąś w miarę przyzwoitą miejscówkę do nagrywania, chociaż też ma swoje momenty, ale generalnie Czarnogóra nie jest zła, nie jest zła.
A wracając do Touarega, no Touareg przeszedł facelifting, tudzież poważne zmiany produktowe, to znaczy, że jest w połowie swojego rynkowego cyklu życia ta trzecia generacja. Z zewnątrz nie pozmieniało się tu jakoś wyjątkowo dużo. Takim najbardziej charakterystycznym elementem jest oczywiście to świecące logo z tyłu i w ogóle ta świetlna listwa rozciągnięta na całą szerokość samochodu. To świecące logo z tyłu spotyka się z różnymi reakcjami, ale na pewno momentalnie wyróżnia tą najnowszą odmianę Touarega od tych starszych. No i światła. Światła są jedną z ważniejszych nowości w tym samochodzie. Mamy zaawansowane LEDy, które już mogą tam nam coś wyświetlać czy rysować przed nami na asfalcie, chociaż to nie są jeszcze takie cyfrowe, wydaje mi się, LEDy, jak mamy chociażby w Mercedesach. A i ogłoszenia parafialne. Chciałem tylko dać znać, że tę najnowszą, aktualną, trzecią generację Touarega mam bardzo dokładnie przetestowaną, ograną, objeżdżoną na kanale. Nagrywałem o nim jakieś 2 lata temu. Od tego czasu Touareg, mimo tego faceliftingu, aż tak się nie zmienił. Wszystko, co tam na tamtym filmie o Touaregu powiedziałem, jest jak najbardziej aktualne. Tam bardzo szczegółowo o nim opowiadam, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym samochodem, to na wstępie śmiało można obejrzeć ten mój wcześniejszy test Touarega. Tutaj przy okazji tych pierwszych jazd testowych mam bardzo niewiele czasu, żeby poopowiadać Wam o nowym Touaregu, więc skupię się przede wszystkim na tych wszystkich nowościach i zmianach, jakie tu zaszły, a jeżeli chcecie w ogóle poczuć istotę i zrozumieć istotę Touarega, zrozumieć, dlaczego to tak ciekawy, oryginalny, a może nawet wyjątkowy samochód, to zapraszam właśnie do tamtego wcześniejszego filmu. Ale gdybym szybciutko miał nadać kontekst temu, co tutaj widzimy, nowemu Touaregowi, no to trzeba pamiętać, że Touareg to jest Volkswagen inny niż wszystkie Volkswagen, szlachetnie urodzony. Przecież tutaj za płytę podłogową służy ta sama płyta podłogowa, którą mamy w Lamborghini Urusie, Bentleyu Bentaydze czy Porsche Cayenne. Czyli płyta podłogowa, której nie mamy w żadnym innym Volkswagenie. Mamy wzdłużnie ułożony silnik, jak w żadnym innym Volkswagenie. Mamy prawilnego Torsena, czyli napęd na wszystkie koła, ale z wyraźną preferencją tyłu. Mamy multimedia, jakich nie mamy w żadnym innym Volkswagenie i wiele komfortowych rozwiązań, jakich nie mamy w żadnym innym Volkswagenie. No i mamy też cenę najwyższą spośród wszystkich oferowanych Volkswagenów, przynajmniej do momentu pojawienia się elektrycznego ID.7, ale mówimy o samochodzie, który zaczyna się tam od 320 tysięcy złotych, ale tak naprawdę rozsądne konfiguracje to jest 450, koło 450 tysięcy złotych i tutaj właśnie na taką rozsądną konfigurację za jakieś 450 tysięcy złotych patrzymy. No i biorąc pod uwagę te wszystkie wyróżniki nowego Touarega, to że on tak naprawdę nie ma zbyt wiele tutaj wspólnego z innymi Volkswagenami, I ten fakt, że kosztuje około 400 tysięcy złotych, no to sprawia, że mówimy o samochodzie od marki popularnej, ale który we wszystkich aspektach, w tym co oferuje, no podchodzi już troszkę, a może nawet bardzo pod segment premium. A skoro pojawia się segment premium, no to pojawiam się też ja, ale jest brudny. No, musicie mi wybaczyć. Generalnie tak, dostępne są trzy wersje stylizacyjne. Tutaj mamy wersję stylizacyjną R-Line, tę taką nieco usportowioną, która wyróżnia się bardziej agresywnym designem zderzaków, chociaż ten design zderzaków po faceliftingu wydaje mi się, że się jakoś specjalnie nie zmienił, o ile zmienił się w ogóle. Z tyłu też zderzaki zostały po staremu, no ale zgodzicie się, że od tyłu momentalnie nowego Touarega, najnowszego Touarega, najnowsze wcielenie Touarega rozpoznacie. Z przodu to nowe wcielenie Touarega też rozpoznacie, chociaż już nie tak momentalnie, ale trzeba po prostu popatrzeć na światłach. Jeżeli mamy takie trzy segmenciki świetlne, to znaczy, że za wami jedzie albo prosto na was jedzie nowy Touareg. Jeśli przeszkadza Wam ten chrom, to oczywiście można tutaj wszystko wyciemnić specjalnym pakietem czerń. Wyciemnione tutaj mamy szyby boczne, szyby tylną. No i tak, na zewnątrz, jeśli chodzi o te zmiany stylizacyjne, to oczywiście kosmetyka, ale ważną nowością są te światła. Ważną nowością, jeśli chodzi o aspekty estetyczne, będą nowe wzory felg. Jakiś tam chyba nowy kolor lakieru się pojawił. No i świecące logo z tyłu z pasem świetlnym, ale no to tyle z nowości. Facelifting to facelifting. Tutaj rewolucji w designie nie będzie. Jeśli chodzi o to, co pozmieniało się we wnętrzu, to na pierwszy rzut oka też ciężko te różnice wyłapać. Tutaj mamy wnętrze utrzymane w takiej no, ciemnej, sportowej tonacji, bo co w końcu R-Line. Zobaczcie, jak w RC troszkę ta skóra taka nawiązująca do włókna węglowego, chociaż czarno-szara ta tapicerka, można by tu wjechać z jakąś brązową tapicerką, wtedy zrobiłby się taki przyjaźniejszy, bardziej na pewno przestronny klimat. Volkswagen twierdzi, że poprawiła się jakość materiałów użytych do wykończenia tego wnętrza, ale trzeba by było zestawić chyba ze sobą bezpośrednio dwa Touaregi, starego i nowego, żeby tę lepszą jakość poczuć. W każdym razie, jeśli chodzi o jakość, wydaje mi się, że jest tu wszystko w jak najlepszym porządku. To wnętrze dużo zyskało po tym, jak została tu wymieniona kierownica. Trzecia generacja Touarega debiutowała z taką biedną kierownicą z Polo i to był duży zgrzyt we wnętrzu tego samochodu. W pewnym momencie, nie wcześniej niż przed tym faceliftingiem, pojawiła się nowa kierownica, chociaż Volkswagen oczywiście musiał coś sknocić i zastosował tu te Trudne w obsłudze dotykowo-naciskowe przyciski, które pojawią się, o, jak włączymy światła chociażby. Taką najbardziej zauważalną zmianą w tym wnętrzu będzie, odpalmy sobie dziada, nowe oświetlenie ambiente, które pojawia się o tu. Takich rzeczy w Touaregu wcześniej nie było. Mamy podświetlony napis Touareg. Chociaż teraz tego oświetlenia mamy aż 30 kolorów do wyboru, czyli więcej niż do tej pory. Proszę bardzo, 30 kolorów, płynna regulacja tych kolorów, tej kolorowej listwy i płynna regulacja tego, co tu się dzieje, czyli koloru Touarega. Zielony. Volkswagen twierdzi też, że ulepszył system multimedialny, ale dobrze pamiętam system multimedialny poprzednika i jeżeli tu się pojawiły jakieś nowości, to tylko kosmetyczne. Na pewno jedną rzecz sknocono, czyli regulację temperatury, bo teoretycznie ta regulacja temperatury jest tu bardzo łatwa. Przesuwasz paluszkiem i zmniejszasz albo zwiększasz temperaturę i to tutaj działa na postoju, przy nagrywaniu, ale w trakcie jazdy, jak chcesz to zrobić w trakcie jazdy i ustawić sobie 20,5 stopnia zamiast 20 stopni, to jest to prawie niewykonalne i bardzo upierdliwe. Na szczęście można wcisnąć ten przycisk. Zwiększ temperaturę do 22 stopni.
Obniżam temperaturę do minimalnej wartości 16 stopni.
No właśnie, mamy bezprzewodowy Android Auto, mamy bezprzewodowy Apple CarPlay, no i mamy generalnie bardzo dobry system multimedialny, bardzo przyjemnie, pomijając aspekt regulacji temperatury, to fantastycznie się z tego systemu korzysta. On od początku mi się podobał, 15 cali przekątna, no tak jak mówię, system multimedialny, jakiego nie dostaniecie w żadnym innym Volkswagenie. Dużo tu sobie można poprzestawiać, dużo tu sobie można poklikać. Niezmiernie imponujące jest coś, co już było w poprzednim Touaregu, ale zwrócę na to uwagę, bo to już jest troszkę premium, a nawet mamy tu rzeczy, których w premium nie mamy. Zwróćcie uwagę, jeśli chodzi o regulację foteli, możemy regulować odcinek pod udami, możemy regulować opinanie boczków siedziska i boczków oparcia. Niezmiennie imponujące jest po pierwsze to, że możemy ustawić grzanie fotela i wentylację fotela jednocześnie. Jeżeli ustawiamy grzanie i wentylację fotela, to wówczas mamy nadmuch ciepłego powietrza. Czyli fotel nam nie grzeje, tylko nadmuchuje na tyłek i plecy ciepłe powietrze. Natomiast jeszcze większą ciekawostką jest to, że możemy sobie zarządzać balansem tego, jaka strefa fotela jest ogrzewana, a jaka wentylowana przy tej równoczesnej wentylacji i ogrzewaniu fotela. I czegoś takiego, no, większość marek premium nie zaoferuje. 8 rodzajów masaży i są to masaże bardzo skuteczne. Przyznam, że jedne z lepszych masaży w fotelach, z jakimi miałem do czynienia. Mechanika stojąca za tymi masażami to nie jest to samo, co na przykład mamy w Audi Q7, żeby nie było. Cyfrowa tablica wskaźników. Tutaj wydaje mi się nic się nie zmienia, a przynajmniej Volkswagen nie wspomina o tym, żeby coś tu się zmieniało. Mamy kamerę termowizyjną, dodatek za jakieś 9000 zł. Mamy możliwość wyświetlenia sobie nawigacji na całą szerokość. Tych elementów można się pozbyć, jak zrobimy o tak, chyba ustawienia tu. Zestaw wskaźników i tutaj możemy sobie różne rzeczy, te widgeciki wybierać. Jak ustawimy puste, to one nam tu, proszę bardzo, pusty znika. W każdym razie, jak widzicie, bardzo dużo możliwości personalizacji tego widoku, ale powiedzmy, że to w tradycyjnych Volkswagenach też mamy. Duży plus za to, że zostały tutaj fizyczne pokrętła do regulacji, do wyboru trybów jazdy. Zobaczcie, tych trybów trochę tutaj mamy. O tym sobie jeszcze pogadamy w trakcie jazdy. No i wraz z pneumatyką pojawia się tu pokrętło do podnoszenia lub opuszczania samochodu. On też będzie opuszczał się automatycznie. Generalnie to wnętrze nowego Touarega, przynajmniej w konfiguracji, którą tu mamy, czyli za jakieś 450 tysięcy złotych, budzi bardzo pozytywne odczucia. Tutaj moglibyśmy mieć zamiast takiego wykończenia imitującego szczotkowane aluminium, wykończenie, wydaje mi się, imitujące drewno o otwartych porach. To nie będzie jeszcze prawdziwe drewno, ale mamy mnóstwo skóry, mamy tutaj miękki materiał, mamy przeszycia jakieś ozdobne. Dosyć równo to idzie. W markach premium widziałem bardziej krzywe szwy niż tutaj w Touaregu. Jedynymi takimi zarzutami, które mógłbym mieć do tego wnętrza, porównując to wnętrze do wnętrza konkurentów marek premium, które możemy mieć za podobne pieniądze, to po pierwsze dosyć dużo fortepianowej czerni, która się ciągnie tu i tu, jeszcze tutaj trochę tej fortepianowej czerni, chociaż ta fortepianowa czerń pojawia się tutaj nawet w nowym Mercedesie AMG GT za bańkę, więc powiedzmy, że tutaj jeszcze przymkniemy oko, ale tutaj trochę dużo tej fortepianowej czerni jest, jak na samochód, który mielibyśmy włożyć do worka samochodów premium. Jeszcze jeden zgrzyt, który się pojawia, to zwróćcie uwagę, tu jest twardy plastik. U konkurentów od marek premium typu X5, typu XC90, tutaj twardego plastiku raczej na pewno byśmy nie mieli. No więc wszystko jest w jak najlepszym porządku, ale do takiego premium pełną gębą to na pewno tutaj jeszcze trochę brakuje. Zobaczcie, tutaj też twardy plastik. Na tej wysokości w samochodach marek premium twardy plastik raczej się nie pojawia, przynajmniej w tych za pół bani. Ale tutaj już wszystko mięciutko, wszystko w jak najlepszym porządku. Jest to też bardzo ładne wnętrze, ten Innovision Cockpit, czyli te 15 cali tutaj i chyba 12 cali tu naprawdę robi robotę, świetnie wygląda. Najważniejsze jest dla mnie to, że nic się nie zestarzał przez te 5 lat, no bo to jest system, czy te rozwiązania debiutowały w Touaregu no jakieś 5 lat temu już. Czas leci. No dobra, na razie tyle, chodźmy się przejechać.
To jak to jeździ ten nowy Touareg? Cóż, Volkswagen twierdzi, że dokonał tu jakiś drobnego fine-tuningu nastawów zawieszenia, żeby było jeszcze bardziej komfortowo, żeby Touareg prowadził się jeszcze lepiej. Czy to poczujecie za kierownicą? Nie sądzę, chyba że będziecie mieli okazję bezpośredniego, bardzo bezpośredniego porównania Touarega sprzed faceliftingu z tym nowym Touaregiem, to może. Trzeba uwierzyć Volkswagenowi, że coś tam w tym zawieszeniu podłubał, dzięki czemu Touareg prowadzi się jeszcze lepiej. Ale Touareg od początku, ta trzecia generacja prowadziła się bardzo dobrze, chociaż trzeba zaznaczyć, że sporo zależy od konfiguracji, jaką wybierzecie, bo w Touaregu na ten moment wydaje mi się, że są przynajmniej trzy rodzaje zawieszenia do wyboru. Jest zawieszenie standardowe na stalowych sprężynach, jest zawieszenie pneumatyczne, które oczywiście poprawia komfort, sprawia, że tutaj pojawia się nam pokrętełko z możliwością regulacji prześwitu. No mamy spory zakres tej regulacji prześwitu. Touarega na pneumatyce da się naprawdę wysoko postawić, zapewnić mu dosyć wysoki prześwit, który oczywiście pomaga przy zmaganiach w terenie. Z kolei ta aktywna stabilizacja przechyłów, która wydaje mi się jest bardzo potrzebnym elementem w dużych, ciężkich suwach, które mają jakieś tam przynajmniej niewielkie sportowe aspiracje, jest potrzebna, bo sprawia, że Touareg po prostu mniej gibie się na zakrętach, bardziej płasko przechodzi przez te zakręty, no i generalnie dzięki temu jest precyzyjniejszy w prowadzeniu, w tym bardziej ambitniejszym prowadzeniu krętymi drogami, prowadzeniu jakiego tutaj nie uskutecznimy, ale prowadzeniu, które już uskuteczniłem wcześniej na odcinku, który roboczo nazwałem OS Czarna Góra. Jest jeszcze trzeci rodzaj zawieszenia w Touaregu za 30 chyba 5 tysięcy. Zawieszenie z aktywną stabilizacją przechyłów i skrętną tylną osią, czyli najwyższy poziom wtajemniczenia w zawieszenie w Touaregu. No więc opowiadając o tym, jak jeździ się nowym Touaregiem, trzeba mieć na uwadze, że te wrażenia zza kierownicy, te wrażenia w trakcie jazdy mogą się znacząco różnić w zależności od tego, jakie zawieszenie sobie tu wybierzemy, bo jednak zarówno pod względem komfortu, jak i pod względem odczuć z bardziej ambitnej jazdy te rodzaje zawieszenia będą miały tutaj znaczący wpływ. No, pneumatyka jednak zapewnia znacznie lepszy komfort. Następnego dnia przesiadłem się do Touarega ze standardowym zawieszeniem na stalowych sprężynach i z benzynowym silnikiem V6 zamiast diesla. I tutaj dwa duże zaskoczenia. Najpierw zaskoczył mnie fakt, że to standardowe zawieszenie nie jest adaptacyjne, a więc nie mamy możliwości wyboru siły tłumienia, czyli twardości, na przykład w zależności od trybu jazdy. W dużym suwie za 450 tysięcy złotych to dosyć dziwny zabieg.
A potem zaskoczył mnie fakt, że taki benzynowy Touareg ze standardowym zawieszeniem w kwestii wrażeń z jazdy to zupełnie inny samochód niż diesel na pneumatyce. I inny w tym przypadku wcale nie oznacza gorszy. Masz wrażenie prowadzenia lżejszego i nieco zwinniejszego SUV-a w porównaniu z wysokoprężną wersją na pneumatyce, a komfort przy 20-calowej feldze też był na bardzo dobrym poziomie. Wniosek? Warto dać szansę benzynowemu Touaregowi na standardowym zawieszeniu. Co do silników, no to niestety już jakiś czas temu z oferty Touarega zniknął najlepszy silnik, jaki tu można mieć, najbardziej słuszny, najlepiej pasujący wydaje mi się do Touarega, czyli 4-litrowy diesel V8. Genialny silnik, sprawdzał się świetnie zarówno w Panamerze, jak i w takim Touaregu. Teraz tutaj mamy same V6 do wyboru właściwie, bo mamy diesla V6, mamy benzynę V6 i mamy pluginy oparte na benzynie V6. Tutaj mamy, wydaje mi się, optymalny silnik do tego samochodu, czyli 3-litrowego diesla V6, ponad 280 koni mocy i jakieś niecałe 6,5 sekundy do setki, czyli mamy tutaj czas przyspieszenia do 100 km na godzinę porównywalny z Golfem GTI, czyli w zupełności wystarczający, natomiast nie byłbym do końca przekonany co do osiągów tego słabszego wariantu tego diesla, który ma tam 230 koni. No przed zdecydowaniem się na tego słabszego diesla warto, wydaje mi się, go sprawdzić w praktyce podczas jazdy testowej, bo może okazać się do Touarega dużego SUV-a za te pieniądze, dużego i ciężkiego SUV-a za te pieniądze, dosyć ciut za słaby. Nie skreślałbym od razu Touarega z napędem hybrydowym typu plug-in, bo jeśli napęd hybrydowy typu plug-in akurat wpisuje się dobrze w wasz scenariusz użytkowania samochodu, czyli prykacie sobie po mieście z domu do pracy i z pracy do domu na co dzień, to wydaje mi się, że PHEV może być całkiem ciekawym rozwiązaniem. Ten komfort jazdy tylko na prądzie, wzbogacony pneumatyką, będzie na pewno fantastyczny w Touaregu. PHEV ma jeszcze jeden korzystny aspekt, no bo takim pewnym mankamentem tego 3-litrowego diesla jest to, że on po wciśnięciu tak trzeba chwilę poczekać, zanim to się wszystko zbierze, zanim to się zacznie rozpędzać. Tak było od początku. Te reakcje na gaz tutaj w początkowej fazie nie są tak natychmiastowe, jak powinny być, jakbyśmy oczekiwali. W PHEV-ie tego problemu na 99%, jeszcze nie jeździłem, ale na 99% nie będzie, no bo silnik elektryczny uzupełni tutaj ten brakujący dół. Zresztą w PHEV-ie mamy silniki benzynowe, więc to też inna historia. Zobaczcie, mamy mnóstwo trybów jazdy do wyboru. Eco, Comfort, Normal, Sport, Individual, Offroad, Snow.
W trybie indywidual możemy sobie tutaj podłubać w różnych rzeczach. Praca tempomatu to akurat najmniej istotne są, ale co my tu jeszcze mamy? Napęd, układ kierowniczy, zawieszenie z tych istotniejszych rzeczy. Skrzynię można poganiać łopatkami, skrzynię można ustawić w tryb sport i to jest dobry tryb dla niej, bo generalnie jest dosyć leniwa i ospała przy redukowaniu w trybie drive. Nowym, dobrze doposażonym, odpowiednio skonfigurowanym Touaregiem podróżuje się po prostu bardzo przyjemnie, zapewnia to pożądane uczucie jazdy solidnym, dużym, komfortowym, świetnie wyciszonym SUV-em. Boję się tego użyć, ale po prostu SUV-em premium. Te wrażenia z jazdy Touaregiem po prostu w wielu aspektach są bardzo zbliżone albo niemal identyczne w porównaniu z tym, co otrzymujemy w dużych SUV-ach od marek premium za podobne pieniądze. Po prostu mam na myśli tutaj X5, mam na myśli tutaj Q7 i chociażby XC90.
Na ten moment to tyle ode mnie, jeśli chodzi o takie pierwsze, szybkie spojrzenie na najnowsze wcielenie Touarega, czyli tego Touarega ze świecącym znaczkiem. Na dłuższy, pełny test na pewno przyjdzie tutaj czas niebawem. I cóż, zapraszam też do subskrybowania, bo sądzę, że zobaczymy się tutaj również na premierze czwartej generacji Touarega. Zapraszam, do zobaczenia.